Witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Extreme Adventures. Tak, jest to już 13 odcinek. I co tu się teraz stało? No niestety. Jest tyle zwierzaków tutaj. No teraz kilka wybiłem mieczem. Ale jestem wkurzony na zwierzaki, bo zepsuły mi kolejkę. Tak, obudziłem się z wyra rano i patrzę, a tutaj normalnie stacja zepsuta. Wzywam wózek, ale nic nie idzie, nic nie jedzie. Tak. O, tutaj jeszcze wózek wypadł gdzieś za szyny. O, tam jakaś krowa się przejechała, czy nie wiem, co to było jeszcze. I niestety musimy odłożyć plany naszej... Musimy odłożyć plany budowy naszej latarni, czy tam punktu widokowego. I tak się zastanawiam, czy na przykład nie lepiej byłoby tutaj wybudować. Czy tam. No nie wiem, napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. W tym odcinku chciałbym zająć się zniszczeniem tej trawy i zastąpienie jej czymś innym. Betonem, czy po prostu jakąś wełną. I nie będą się respić tutaj zwierzaki, no, bo to jest męczące już. A jakbym miał to ogrodzić płotkami jakoś, no to to byłoby trochę tak byle jak byłoby. No więc ja chcę tu mieć spokój na starość, bez tych zwierzaków tutaj. Dobra, no więc ja tutaj pomyślę, jak to zrobić i widzimy się za chwilkę. I jestem z wami z powrotem już w nowym dniu. No więc myślałem nad wzorem. Tak, wzór będzie się składał z Clear stone'a i z wełny. No dobra. No, myślę, że wam się podoba. Mi się jako tako podoba. Nie jest najgorszy. Będę potrzebował dużo wełny. Ale powiem wam, że mam jej sporo. No właśnie, mam 4 staki i 30 sztuk. Sam się zdziwiłem, że mam tyle, ale niedowiarki jak jesteście, to możecie ściągnąć mojego save'a i zobaczyć, że już wcześniej składowałem tą wełnę. No więc... Tak, trzeba będzie cały plac zrobić. Jest dzień, no więc potwory mi się nie zrespią. O nie, mam łopatę? Nie mam łopaty, no fajnie. No więc ja lecę sobie łopatę zrobić. I zabieram się do roboty. Okej, ciśniemy. Tak, zacząłem już trochę przebudowę domku, ale wam to później pokażę. To znaczy, no, przebudowę. Jakieś mebelki, coś, żeby ładnie to wyglądało, nie? Będzie trochę to nużące. No więc może ja to po prostu utnę. Dobra, jestem z powrotem już w nowym dzionku. Wykopałem dół. Tak, tutaj sobie taki skrót zrobiłem. Co będę naokoło łaził? <laughs> Jestem wygodny. Tak, duży dół.
No, tam już jest trawa rośnie, więc zaraz będzie inwazja zwierząt. No więc muszę się zabierać do roboty. Wykopałem trochę dirtu. Idę właśnie je odłożyć do mojego magazynu. Czy tam garażu rolnika, jak tam <laughs> jeden z użytkowników powiedział mi w komentarzu. Dirt, dirt. Tak, ten dirtu to już mam za dużo chyba. No dobra. Jakiś bazar może otworzę, nie wiem. Jakby to byłby multiplayer, to bym rozdawał to biednym. Jak se mają. I teraz idę przytopić cobblestone'a. Wow, tego jeszcze więcej. <laughs> Trochę się przyda, ale myślę, że 5 staków spokojnie starczy. Nie szkoda mi go. No, szkoda mi węgla. To cały jaki mam. Tak, i tutaj sobie zrobiłem kącik piecyków. Haha. Fajnie nawet wygląda. No więc tak, po 10 do każdego. To w zupełności wystarczy. Wow. Okej. A, tyle węgla. No nie. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A, dobra, dobra. Wszystko jest. No to może najpierw wyłożymy wełną. Co tam? Mam trochę tego. Taki wzorek zrobiłem, bo pomyślałem, że ta szachownica to jest taka trochę przereklamowana już. A to nawet fajnie wygląda. Raz, dwa, raz, dwa, tak? Tak. Zgadza się. Okej. Tak, chciałbym inny kolor trochę tego. Chociaż, nie no, fajny jest. Pasuje mi do tego. Do mojej kolejki. Nie jest źle, przeżyjemy. No, dość szybko to pójdzie. Będę miał spokój przynajmniej. Hahaha. Chwila. Dobrze? Dobrze. I takie coś. No świetnie. O, mam trochę tego. To sobie zrobię wzorek. Ciekawe, czy mi starczy tej wełny. Tutaj jeszcze planuję zrobić jakąś taką tą dużą, no, fontannę. No na przykład. Więc mam multim pomysłów na cały ten mój świat. Ta. A jak to będzie szło dalej? Jeżeli tu będzie, to będzie tu. O tak, kilofa mam. Haha.
A co tu robi? No tak. To może później tam sobie pójdziemy? Trochę mi to zajmie czasu. No ale chwilkę możemy porobić razem, nie? <laughs> Co innego będę robił w tym odcinku. Nie zdążę już budować raczej <laughs> mojej latarni. A mam pomysł na latarnię. Będzie ona się... Będzie ona zbudowana z netherracka. To znaczy nie będzie on się palić. Tak pewnie myślicie, że będzie on się palić. Ale netherrack się nie będzie palić. Jaki szał normalnie. Jak to tak może być, że netherrack się nie będzie palić? A no widzicie. Taka bajka. O. Wait a minute. Idę po jakiegoś kilofa. Nie, nie, nie. Mam mojego kilofa złotego. Nic mi nie podskoczy teraz. Takie coś? <laughs> Ta skrzynka może tu być. Tu chowałem wszystkie swoje śmieci. Jak budowałem moją stację kolejek. No dobra, takie coś. No i pięknie. Idę skoczyć do mojego tego piecyka. Ciekawe, ile już mam tych. 21. No, trochę będzie. No i pięknie. Prawie dwa staki. Wiecie co? Może ja przyspieszę tempo i to szybciutko zrobię, bo trochę tu jest roboty.
I witam was z powrotem. Już ukończyłem swój cały plac. Tak, nawet fajnie to wygląda. I tutaj zakończyłem, gdyż brakło mi wełny. No tak. Tutaj tak planuję, żeby tu zrobić jakieś schody, które po prostu schodziłyby na dół, jak to schody, albo w górę. <laughs> No i gdzieś tutaj by się zatrzymywały i tutaj bym podchodził sobie, o, zbierać wszystkie te moje, no, zbiory, tak? I tak, teraz idziemy do domku, do chatki RoxMb. RoxMb. RoxMBA. <laughs> Dobra, nieważne. No, nawet tu fajnie to wyszło. Tylko to. Na dole to drewno się trochę nie pasuje do tego. Ale szczegóły. Kurczę, jak spadaj. Ani mi się waż do wózka wsiąść. Dobra. Co chciałem wam pokazać? No tak, zrobiłem troszkę tutaj przemeblowania. Tak, o ile można to meblami nazwać. A na górze postawiłem normalnie te półki z książkami. Tak, będę teraz sobie czytał, będę inteligentny, normalnie wszystko. I dywan. Tak, byle jaki ten dywan. No więc proszę was, moi widzowie, abyście wymyślili jakiś wzorek na ten dywan. Tak, ja nie mam pomysłów. Jestem kompletnie, nie wiem, ciemny co do tego, jaki tu wzorek zrobić. <laughs> No więc macie normalnie chwilę, aby coś fajnego wymyśleć, aby się pochwalić swoimi umiejętnościami. Tak. Jeżeli mi się spodoba dywan, a na pewno jakiś wybiorę. Nagroda. Tak, nagroda, wasza nagroda jaka będzie. Nagrodą będzie wasz nick. Tak, na moim filmie. Taki wypaśny i w ogóle fajny. I subskrypcja moja. Tak, i podziękowania w czasie trwania filmu. No więc, jakie to jest wielkie.
5 na 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na 5. Tak, no więc jak to możecie przysłać? No, fajnie byłoby, jakbyście wysłali jakiś obrazek, tak. Ale możecie też to tak powiedzieć słownie, jak to będzie mniej więcej wyglądało, albo jakiś link do na przykład, no nie wiem. Pomyślcie. O właśnie, tak, to już wasza w tym głowa. Wow. No. No więc ja się teraz będę z wami żegnać. Odcinek pewnie też jest nieco krótki, ale treściwy, tak? <laughs> Zrobiłem wszystko, co chciałem dzisiaj zrobić. Trochę mi niestety brakło wełny. Ale to już niestety jest koniec. No więc w następnym odcinku co będziemy robić? Będziemy budować naszą latarnię. Czy to punkt widokowy? Oczywiście nazwiemy jakoś tą latarnię. Pewnie też będzie wasz czynny udział w moim let's playu. Jak nazwać tą latarnię? No więc poczekajcie na kolejny odcinek. Z pewnością się do was odezwę, tak? Na YouTube. <laughs> Sprawdzajcie codziennie, czy nie ma odcinka. No dobra, no więc z czego będzie zbudowana? Myślę, że będzie zbudowana z netherracka. Netherracka i wełny. No właśnie, chciałem do tego użyć wełny. Ale wełna cała poszła na to. No więc ciężko będzie. Albo jakiś inny surowiec. Jeszcze pomyślę. I zastanawiałem się jeszcze nad jedną rzeczą. Jak widzicie, są tu takie dwie górki. No jest ta i tamta na środku. Teraz pytanie. Na której górce wybudować tą wieżę? Na tej czy na tamtej? Może kursorem skoczę tam lub tu. No więc też możecie mi przysłać wiadomości albo w komentarzach, co o tym sądzicie. No ja się waham, szczerze mówiąc, ale to już do was należy decyzja, tak. No więc wierzę w to, że ktoś tam napisze. <laughs> Dobra, no więc ja się z wami żegnam. Dziękuję za komentarze, subskrypcje, łapki w górę. No więc na razie. Trzymajcie się, cześć.